Przyniosłam bułeczki. Moje ulubione. O Jezu, jakie ciepłe. I twoje ulubione. Zgadnij, który dla ciebie?
Pomarańczowe.
Oczywiście.
To ulubione mleko.
No. Tak, babcia ci.
Tą szklaneczkę w ogóle można tak pić. I tak.
No. Co ty mówisz? Nie, nie zauważyłam.
No dlaczego nie?
A no tak, że szoty z tego.
Też na szota. Dzisiaj ciekawy dzień, bo wyjeżdżamy sobie na wyjazd nasz rocznicowy. I stawiamy niestety naszą córę, piesełka.
Ale będę mieć fajny weekend u babci.
Chwileczkę. Tak, pani babci. A co zrobimy z tą sałatką? No damy sąsiadom chyba, bo zostanie dużo.
Mhm. Zrobiłam wczoraj wieczorem rezerwację w tej knajpie z pociągami właśnie w Pradze, która jest polecana wszędzie na Instagramie.
Z pociągami.
Na pewno nagramy rolkę, co?
Mhm.
Więc nie mogę się doczekać, ale dzisiaj o 9:00 wieczorem, więc idziemy tam na jakieś, wiesz, drinki czy jakieś przekąski. Ja mówię, mężu, ja mam dla ciebie rozwiązanie. Proszę <laughs> bardzo, kupiłam ci w Tchibo.
Zapomniałem, że takie rzeczy istnieją.
Tylko nie już tam baterii nie trzeba wsadzić, ale możesz przy okazji nagrać coś na żywo.
A to są moje jedne z ulubionych spodni. Trzeba włożyć baterię chyba.
No.
Included jest.
Included to muszą tam być. W międzyczasie mój make-up, Darek mówi, czy ty idziesz w takim mocnym makijażu na podróż? Ja mówię tak. Nie no, usta sobie trochę zmyję, ale jeszcze zaraz będę nagrywać odcinek. Najpierw się spakuję szybko i o, z tyłu jeszcze jakieś śmieci do wyrzucenia. To jest golarka do bubków.
Ciekawe, czy to tak działa. Działa.
To są twoje ulubione dresy.
I najbardziej tutaj mnie wkurzają, patrz, o, widzisz?
No, pewnie to są od, nie wiem, od tego, od butów? Nie, nie od butów jesteś.
No, musiałem tak kilka razy przejechać, ale działa.
Dobra, czas się spakować, czas się pakować. Pokażę wam, jakie kosmetyki, jakie pakuję, jakie zabieram. Do takiej jednej torebki. Na pewno tak, SPF, CC z SPF-em. Korektor, tutaj mam już resztkę z Fenty. Bronzer to będzie Glowish. Puder z Cien. Nasze mydełko do brwi. Kredeczka AA Wings of Color i tusz z Avonu.
Więc to jest w sumie chyba cały make-up. Tu mam jeszcze taką kredkę z Maybelline. Błyszczyk będę miała przy sobie. Także to jest tyle. I teraz akcesoria, bo czasami zapominam <laughs> pędzli. I akcesoria to gąbeczka z Glam Shopu, puszek, mały pędzelek i coś do konturowania. Nie chcę zabierać dużo pędzli, tym bardziej, że to jest wyjazd na dwie noce. I to jest make-up. Cały make-up, który zabieram. Ale dochodzi jeszcze pielęgnacja. Ostatnio hitem jest to i chyba na wyjeździe nagram test, jakąś roleczkę, tą maskę. Właśnie Kakus mi polecała, więc będę testować. Na pewno tak, żel do mycia twarzy z Elemisa mały. Krem Fresh to jest taki produkt z Nuxe, który można stosować jako krem, ale też jako w razie czego demakijaż. Mały płyn micelarny. Błyszczyko, zapach to idzie do torebki z Buff. Tu mam krem, miniaturkę i żel do mycia oraz szampon. Mam nadzieję, że mi to przejdzie. Jak nie, to przepakuję się trochę z Darkiem i jemu dorzucę, ale mam tutaj jedną torebkę. Chyba mi tu pojemnościowo nie przekracza. W sensie maksymalna pojemność to może być 100 ml i tyle mam w szamponie. A nie wiem, ile łącznie może być. Nie mam pojęcia. Dobra, z takich jeszcze mniejszych rzeczy, które biorę, to na pewno podpaski, tampony, chusteczki, pilniczek, takie rzeczy, które mogą się przydać i oczywiście szczotka do zębów, szczotka do włosów. Dobra, biorę sobie ciuchy i chyba chciałabym jednak chodzić w wygodnych rzeczach, bo tam będziemy bardzo dużo chodzić, więc w ogóle jadę w wygodnych butach. Zastanawiam się, czy jechać w Martensach. Chyba w Martensach pojadę, bo one są takie Na pewno wezmę Adidasy i na pewno wezmę Martensy, bo Martensy są takie nie do zniszczenia, nie do zdarcia. Ale też chyba nie będzie aż tak... Boję się, no bo ma być trochę cieplej. Dobra, biorę na pewno wygodne rzeczy. Dobra, Martensów jednak nie biorę. Biorę te buty, bo sprawdziłam pogodę, więc nie chcę się ugotować. Sukienka z H&M-u, ta z angielskim haftem. Dwie pary rajstop, kulki, które wsadzam w buciory. Tutaj mam takie jeansy, leginsy, piżama, koszula, też z H&M-u, taka z haftem. Ja bardzo lubię, ona ma naturalny materiał. Mam nadzieję, że tam w hotelu będę mogła ją trochę przeprasować. I jeszcze mam dresik i dresik sobie jeszcze zabieram. Taki mięciutki, żeby mieć, wiecie, i po hotelu, czy jak wieczorem sobie siedzimy, czy może nawet jak gdzieś pójdziemy. Zobaczę, jaka będzie pogoda, żeby mieć coś też ciepłego ze sobą. O, krople zobaczyłam właśnie, krople jeszcze wezmę. Dobra. Pakujemy.
Dziś żona zabrała mnie na lotnisko, bo ma
Może jak się pani Paulina tam sobie jedzenie podgrzewa, bo
dla mnie niespodziankę.
Gdzieś mnie zabiera. Gdzie mnie zabierasz? Powiedz wszystkim.
Do czeskiej Pragi. Nie na warszawską Pragę, do czeskiej Pragi.
Idziemy do Pragi.
Tam jeszcze nas nie było.
Nie było nas tam nigdy, więc będziecie mogli na dzisiejszym i kolejnym vlogach trochę zobaczyć Pragi. Outfit of the day to jest takie jak ze starych vlogów, wiesz, zawsze pokazywało się outfit. Mój outfit to dres. Dres. Mamy walizki, które kupiliśmy kiedyś na przecenie na Zalando z Off-White'a.
Fajnie jest walizeczko.
Szukamy teraz. Jestem głodny, mega głodny.
Sprawdźmy, którędy. To jest na Wilno.
Nie ma?
No nie widzę.
Jesteśmy na dobrym lotnisku? A ja oglądam sobie, słuchajcie, jak daleko z hotelu mamy do restauracji na kolację dzisiejszą.
Słuchaj, może nagramy roleczkę też z hotelu i pokażemy, czy hotel był fajny.
Tak, dobry pomysł.
Bardzo dobry.
Smacznego. Dotarliśmy, moi drodzy, do hotelu. O, tam jest Karo. Słuchajcie, powiem wam, że obsługa jest wow. Pan nas odebrał przed hotelem, zabrał nam walizki i wziął dokumenty, żeby nas tutaj zameldować. Ale powiem wam, że przepięknie to wygląda. Że doświadczenie tutaj.
Z konsjerżem.
Przyszliśmy i nasze rzeczy tutaj już były. Pan w tym czasie, jak nam opowiadał coś, to ktoś inny zabrał te rzeczy tutaj do pokoju. Bardzo to było miłe.
Bardzo miłe. I tak nas oprowadzał.
Nie wiedziałem, że mamy tutaj jacuzzi na dachu. I że dach.
Ja też tego nie wiedziałam w takim razie.
Pokażę wam pokój.
No to pójdziemy na miasto.
Szafa.
Ja podłączę nam ładowanie.
Szafencja. Tu pewnie lodóweczka pełna. Lustro dla kawusia.
Ja przepraszam, ładowarka jest u ciebie czy u mnie?
Tu i tu chyba. O wow, ale światło. Tu możesz sam makijaż nagrywać. Tu mamy telewizoro.
Grać.
Piękne łoże. Zagłówek bardzo fajny. I widzę tutaj mosiądzowo-miedziana lampa.
Piękna. Ja chciałabym taką w sypialni, ale musielibyśmy zmienić stoliczki.
Ładnie wygląda. I mamy widok na małe, małe podwóreczko. Ale ładne wnętrza w ogóle, nie? Widziałaś, jakie ładne?
Mhm. I tutaj jest taki lounge room.
Dotarliśmy na -1.
Do lounge roomu.
Nie ma nikogo, zobaczmy, czy ktoś jest. Nie ma nikogo. A, i tu jeszcze jest takie, że można grać w coś. O wow, ale fajnie. Chodź, zobacz, jak fajnie.
I możesz cały czas sobie brać herbatę.
Pięknie jest. Kawusie możesz sobie wziąć. Co my tu mamy? Gaming room.
Tu można grać w gry. Ja powiem wam, że jestem pod wrażeniem.
Kurczę, pięknie! Jestem w szoku.
Zamówiłaś ciepłą pogodę.
Ale zobacz, jakie fajne budki tu są na rynku.
Są małe chatki takie fajne.
Tak powinno być u nas.
A, ja jestem pod wrażeniem, <laughs> ja mówię.
<laughs> No.
Już wysłałem do naszej Karoliny z biura, mówię, zobacz, jak tu jest pięknie, chociaż ona tu była, nie?
Super.
Ale ja po prostu się jaram tym, bardzo mi się podoba.
Bardzo.
Karolina porównuje to do Krakowa.
Oczy taki, wiecie, większy.
No, powiem ci, że trochę podobne jest. Jest, dobrze, będziemy wam tu dużo nagrywali. Może nie będziemy cały czas gadali, bo wiecie, ludzie się tutaj patrzą. <laughs> To późno, idziemy zobaczyć tamten. Ten.
Chodź, idziemy tak przejść się po prostu. Mamy już czas.
O, tutaj coś się dzieje, bo jest dużo ludzi.
Znaczy cały rok jest, tak jak u nas jest tylko tak na Winter Market, a tam powinno być cały rok i tak ładnie pachnie w ogóle.
Tak, to jest cały rok. A bardzo czysto jest, to jestem pod wrażeniem, jak jest czysto.
Jest mega czysto w tych Czechach.
Dopiero odkryliśmy, ale ten market będzie na Wielkanoc. Oni to dopiero malują, się szykują, Karolina. Czujesz farbę?
Tak.
Tak, oni się dopiero szykują. Patrzcie, na drzewach są dekoracje. A Karolina mówi do mnie: Darek, zrób zdjęcie tego.
Zrób zdjęcie i zrób to w domu z takich drutów. Zobacz, jakie piękne.
Fajne kwiatuszki.
Przecież byś to zrobił.
Jasne, zrobię ci tak w pokoju, będziesz miała na tle. Wow, muszę je mieć wszystkie.
To jest, słuchajcie, nie mogę wierzyć w to, że rano nagrywaliśmy śniadanie z łobuzami, a dzisiaj jesteśmy w Pradze na teście makaronsów. Uwaga, chcę wam pokazać lawendę.
A ja lody wziąłem. Się dzielić?
Mhm.
No, bardziej wygląda niż pachnie. Niż smakuje. Ładnie pachnie.
Pyszne. Musisz mnie to nagrać.
<laughs> To jest księgarnia, Karolina.
Karolinum to było.
Ale już rzeczy, które chcemy zobaczyć, to już są pozamykane o tej porze.
Byliśmy na tej wystawie, jak była w pałacu.
Jakie słodkie.
Patrz, ten jest w czapeczce.
Musimy krecika kupić. A tu drewniane. A to są kilka sklepów obok siebie takich podobnych. Ale jazda. Wow. Jakbym był normalnie w Harrym Potterze. Jestem pod ogromnym wrażeniem w ogóle tego miasta. Słuchajcie, ja na razie trochę jestem taki, wiecie, pod wrażeniem. Ludzie pomyślą, a to sklepy stare, jakieś stare budynki, co ty się jarasz, ale naprawdę jest ładnie.
Darek jest w takim szoku.
Jest ładnie, jest czysto. Naprawdę, pięknie.
Tutaj rozstawiają ten jarmark kolejny. Ale jesteśmy pod wrażeniem, że wszędzie są kamienice. To jest po prostu jedna wielka starówka. Oni mają centrum jako starówkę.
Tak.
U nas starówka to kawałek.
Idziemy tam.
Niesamowite. Bardzo mi się podoba.
Tak?
Bardzo się tu dobrze odnajduję. No, jest ciepło, przyjemnie. Weszliśmy do DM-u, Darek jest kochany, zabrał mnie, kupił mi parę kosmetyków.
Torba jest. Musimy się tu wybrać.
Wiesz, że ja kocham muzea. Ja chcę iść do muzeum.
Może jutro przyjdziemy.
Ja chcę iść do muzeum. To
And I guess you always seem to know. Hello, Mona. I push back the serious.
To mamy przystawki za 290 koron każda. Fajnie to wymyślili, bo to przyszło w takich małych szklanych pojemnikach. Mam nadzieję, że nasze nie jedzie, bo nie zdążymy ściągnąć. A tutaj mamy też side dishes, czyli takie malutkie i steki.
i burgery są.
Dużo osób zamawia te steki, że hit, że ja nie zamówiłem dzisiaj steka.
Właśnie byłem w szoku, że nie wziąłeś. To nie jest dużo. Choco mousse, tiramisu jest.
Ale to są wszystko takie w szkiełkach robione, więc dlatego tak.
Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know. We're all in this. I
I słuchajcie, przyjechały nasze deserki. Zamówiliśmy też na testowanie, jak widzieliście. Mamy tutaj panna cottę i mus czekoladowy.
Danie dla mnie było słabe, ale to jest restauracja mięsna.
Dla mnie też drugie danie było słabe.
Ale przystawka była pyszna.
Ale nie, sam liczy się koncept, że jeżdżą pociągi. Gulasz był taki trochę niedoprawiony, taki bez soli, ale wiecie, nie ma co narzekać.
Najlepsza była przystawka.
Tak, racja, niestety.
O, wegetariański
To, o tak samo taki zestaw zamawialiśmy. Pisany stolik. Wtedy jest pokazane, gdzie musicie się udać.
Niesamowity klimat, trochę jak u nas na Starówce, trochę jak w niemieckich tych miasteczkach. W Europie jest naprawdę pięknie, uważam. Przed chwilą mijaliśmy bazar, który ma 800 lat. Targ taki. Imprezki, wszyscy imprezują. Dzisiaj mnóstwo studniówek, słuchajcie. Dziewczyny poubierane w suknie. Boże, jakie ten zegar ma detale. Ja już się wykąpałam. Jesteśmy padnięci po prostu. Już prawie tu zasypiałam w makijażu, który był cały z brokatu, jak widzieliście. Ale poszłam, zrobiłam sobie mega kąpiel. Później prysznic, umyłam włosy, zaraz jeszcze je do końca wysuszę. I na twarz po demakijażu takim mocnym zrobiłam sobie tą maskę, dlatego tak się błyszczę. I muszę wam powiedzieć, to jest Black Tea Mask z Fresh. I powiem wam, że konsystencja tego jest nieziemska. Nałożyłam też na dekolt. Jest niesamowicie kremowa.
Po prostu tak przyjemnie się rozsmarowuje. Cudnie pachnie. Jak jakieś takie kwiaty, herbata, pięknie. Więc nałożyłam taką grubszą warstwę. Idziemy spać, Darek się już kąpie też. Jutro przed nami cały dzień chodzenia, zwiedzania pięknego miasta. Powiem wam, że zakochaliśmy się w Pradze, że jesteśmy absolutnie oczarowani. Dla nas to jest taki Kraków razy 5 po prostu. <laughs> Wiecie, mnóstwo starych kamienic, mnóstwo zabytków, historia. Dla mnie historia jest tak ważna. Mnie rodzice zawsze wozili po muzeach, po zamkach i zaszczepili we mnie miłość do staroci. Nie ciągnie mnie tak do nowoczesności jak Darka, na przykład Dubaj, Nowy Jork. Już mnie tak nie ciągnie do nowoczesności, zdecydowanie wolę oglądać starocie i po prostu przenosić się w czasie dosłownie. Uwielbiam muzea, dajcie znać, jak to jest u was, czy wolicie właśnie oglądać nowości, czy starocie. Wolę na przykład oglądać stare obrazy niż sztukę nowoczesną, ale to wiecie, każdy lubi co innego, każdy inaczej też lubi spędzać urlop. Na pewno Praga jest takim miejscem, gdzie jest dużo łażenia. Oczywiście jest pod miastem metro, więc można się przemieszczać, ale no przede wszystkim na nogach, więc wygodne <laughs> buty. Trafiliśmy na super pogodę, bo dzisiaj było 16 stopni, którzy chodzili dosłownie rozebrani Anglicy w krótkich spodenkach, jak to Anglicy. <laughs> Mnóstwo jest tutaj turystów z Anglii, z Włoch, co nas zdziwiło, oczywiście z Polski. No, jesteśmy w szoku, jak przyjazne, czyste jest to miasto. No, takie mamy pierwsze wrażenia, naprawdę bardzo pozytywnie. My w Czechach byliśmy wielokrotnie, przejeżdżaliśmy przez Czechy, byliśmy w Ostrawie, ale nie byliśmy nigdy w Pradze. Także jutro się do Was odezwiemy, oczywiście od rana idziemy na jakieś fajne śniadanko, poszukamy jakiejś fajnej knajpki. Dzisiaj tą knajpkę z pociągami zdecydowanie polecamy. Miejsce jest wspaniałe, bardzo fajny koncept, szczególnie dla mięsożerców, ale ja wege też znalazłam tam różne pozycje. Jest tam piwo do testowania, jak lubicie właśnie popróbować sobie różne rodzaje piwa. Jest też opcja testowania, którą sobie później zamówiliśmy. No i oczywiście te pociągi, które przywożą jedzenie i napoje, robią wrażenie. Zdziwiło nas, że było tam dosyć mało dzieci, chociaż już była późna pora, ale raczej nie jest to restauracja pod dzieci <laughs> zrobiona, tylko dla dorosłych. Bardzo polecam, bardzo polecam, jak będziecie w Pradze. Nagraliśmy sobie roleczkę. No i co, widzimy się jutro w kolejnym vlogu. Love you, bye.